Hejka psiaki, z tej strony Lunix razem z moją siostrą Elą. Jak się nazywasz? Natalia. Przepraszam, jeśli przez jakiś czas nie będzie odcinku na moim kanale, ale po prostu teraz mam bardzo dużo zajęć, właśnie zaraz będzie szły z nich i po prostu nie będę miała Antek. I nie będę miała po prostu tyle czasu, ile wcześniej, więc po prostu czekajcie na nowy film, może dzisiaj się pojawi jeden, jeśli będę miała czas.
Niech oni tu nie przychodzą, proszę.
A jeśli nie, to się pojawi jutro, czy tam pojutrze. No, jutro się pojawi, jeśli będę miała to czas, a jeśli nie, to dzisiaj się pojawi. A jak nie, to nie będę miała czasu, to pojutrze. Obiecuję wam to, że albo jutro, albo pojutrze się pojawi film, ale nie obiecuję wam, że będzie on dzisiaj. Więc błagam, like, subik, miły.
Jutro będzie odcinek od moich urodzin, bo jutro mam urodziny.
Nawet tak, nie, nie samo nie lajka, tylko miły kompa.